Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę, subika, a my lecimy z temacikiem. Dobra, z czego my mostek byśmy chcieli? Może z tego? To tą drogę by trzeba jakoś złączyć tu albo coś i stąd puścić jedną. Dobra, tak mi pozwoliło to zrobić. Teraz to koliduje. Jakaś taka. Wszystko będzie z tym kolidowało. Aj, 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 aj. Jakby to zrobić? A mosty są bardzo drogie, widzę. Czemu ta rzeka płynie? To jest dobre pytanie. Jeszcze na chwilę. Tamtą, czyli tu musi być pobieranie wody. Tam, bo musi być gdzieś... Lepiej tak. Dobra. I teraz drogi.
Dobra, i tu teraz robimy przemysłowy. Tylko to gdzieś tu damy. Do tego... Ale to ile daje wody? Hałasu 25, to daje hałasu 25. To ma 240. A wieża ciśnieniowa to jest. Dobra. I teraz tak. Jak ja wezmę sobie teraz te grunty handlowe, przemysłowe. Nawet to tak bym skasował, żeby jak najszybciej się tam dobudowali do niego. Aha, tylko tu teraz ja potrzebuję jeszcze połączyć to, bo tutaj nie ma połączenia. Pod takim czymś. Okej. Okej, to teraz bym mógł puścić już to na takim powolnym trybie. Żeby zaczęli mi się tu budować i to. Dobra, zaczęli się budować tu. I zacznie mi prąd przynosić. Linie wysokiego napięcia.
Okej. Może nie aż tyle, ale tak tyle bym... Firmy trochę więcej, niech sobie płacą. Co ja zrobiłem? To tu jedynie miało stać. Stać nie musi na przykład tu. Dobra, nie chcę, tu będzie takie połączenie stałe, uważam. Do tego. To jedno z ważniejszych połączeń. I drugie na skróty na razie tak puszczę. Czemu mieszkańców nie mamy? O, dwóch już jest, okej. Zwolnimy se to. I teraz tak. Co dalej? Bym zrobił tak, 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 takie centrum handlowe jakby, żeby to wyglądało. Mhm. Teraz od tego muszę nad osiedlem pomyśleć już większym.
Okej. Tylko teraz pytanie jeszcze jedno. Czy jak ja zrobię... Woda, jak wygląda sprawa? Tu wody nie ma. Czy też tak myślałem, że to będzie problem. A woda mnie tu dużo wyniesie. Dwa coś. Dobra, podzielono na segmenty mam wodę. To trochę taniej mnie to będzie. O, okej. Jestem na minus. Ale już mi ludzie dochodzą. A jeszcze bym trochę zobaczył. Nie, jeszcze nie mogę nic zrobić. Daj im to na razie na fulla, zobaczymy, jak to będzie. Jakiś protest poszedł albo coś? Nie, nic nie poszło od nich. Dobra, lecimy dalej. Co się dzieje? A, bo tu parkują. Czyli to nie jest korek, okej. Przez chwilę myślałem, że tu korek się tworzy. Ale to tylko zaparkowali. Przechodami jest kiepsko. Za bardzo nie mam co robić znów. Dobra, schodzi to w dół już na szczęście. O, stój, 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 bo coś się dzieje znów. Nie, to miał być zielony. Ej. Jeszcze tu na razie mieszkańców mogę uświadomić na ścisłość. Ale zielonego terenu jest mało, piszę.
No dobrze, bo minusy lecą duże jakieś dziwne. 350 osób już mamy zamieszkanych. O. I tego potrzebowaliśmy na rozbudowę dalszą. Wodociągów. Nie wiem, czy tu się powprowadzali jacyś mieszkańcy. Praktycznie nie. Mógłbym to ściągnąć, żeby tutaj nie mieszkali jednak. Jeden dom niech se na razie stoi tu. Twierdzam. Strefy, zielona. Woda. A wodę tu mamy, tu też mamy wodę. Dobra, czyli wszędzie na razie mamy wodę. Czyli możemy lecieć dalej. Ale spada już w dół, zaraz zaczniemy zarabiać. Tak patrząc. Nikt nic o podatki nie krzyczy. To może o tak na 3, 14. 13 i 12? Jest dobrze, zaczynamy zarabiać. Śmietnisko. To śmierdzi bardzo. Okej, jest całe zielone. Ile? 10 koła. To zaraz nas będzie stać. Prawdopodobnie. Jak nic się nie wykrzaczy. Bo tu coś z wodą jest jakiś problem. To trzeba od razu rozwiązać.
1000 coś, trudno. Stój, bo ja nie wiem, czy mi tu już nie brakło właśnie posesji. Tych, czy tu jest do końca tu jest, ale strefę żółtą już mógłbym tu i tu zrobić. I zburzyć. Tak, tak, ten dom. Z gruzem, posypać go. No i wrócić do rozgrzewki. Okej, zaczynamy zarabiać, jest postęp. A jak ja zrobiłbym w tym miejscu drogę na przykład przelotową, to czy to mi nie pomoże im? Pomoże. To jeszcze tu drugą bym musiał przelotówkę zrobić. Koło straży. Już wtedy jest cały tutaj ten teren. No praktycznie. Lepiej niż wcale. Nie, to nie to. O, lepiej niż wcale, no. Komisariat ile kosztuje? 12 tysięcy. Tu bym go postawił ogólnie. Zbieramy na komisariat. A kiedyś firmy przeniosę tu, jak będziemy na to stać. A tu zostanie samo miasto. Albo odwrotnie. Chyba odwrotnie, bo tu miasto wtedy bym mógł powiększyć. Nie stać mnie na to, żeby połączyć tak bardzo. Okej. Chwilowo się dobrze rozwijamy teraz. Było takie przez chwilę ryzyko, że znów wpadniemy, no ale idzie dobrze chwilowo nam. Uważam. Policję będziemy musieli tu postawić jeszcze. Gdzieś.
Przestępstwa. No nie mam jak tego zrobić na razie. Tu jest do końca. Ale mógłbym zrobić tutaj już... A, bo oni prąd stąd mają. Zarąbiście. O panie. Się rozwija tutaj jak chcą. Komisariat gdzieś tu postawimy. Coś takiego. Zobaczymy, jak to będzie na miasto wyglądało. Posterunek policji. 12 tysięcy. Dosyć drogi. Dobra, my w tym odcinku będziemy kończyć, to będzie na dzisiaj to tyle. Na razie do następnego odcinka.